O, o i do... udało się. Cześć, tutaj Szaman z kolejnym odcinkiem We Were Here Together. Z nami standardowo R C dwanaście. Mam nadzieję, że Wam się spodoba odcinek. Jeżeli tak, to pamiętajcie zostawić subka i nacisnąć dzwoneczek. Miłego oglądania. O, czekaj, ja mam animację jeszcze jedną.
Ah, yes. Hmm. All I need now is... Huh? Ah, you did it! Listen, the purpose of this tower was to create what's called a, a, a soul stone. Now I need you to find all the pieces. One of them is in here, in the greenhouse. Find it. Once you're done, come find me in the High Alchemist's quarters. Good luck.
Dobra, mogę mówić?
Jeszcze sekundkę. To chyba nie są istotne rzeczy, ale... Dobra, chyba tak, no skończyło się.
Ziomek mi powiedział, że musimy zbudować jakiś kamień duszy, żeby się stąd uwolnić. I że żeby to zrobić, musimy zebrać wszystkie części. No nie, jedną część teraz podniosłem gdzieś tam w jakimś pomieszczeniu. I teraz powiedział, że druga jest w szklarni. Ja w tym momencie jestem w jakiejś szklarni.
Okej.
I no, i że potem mamy się z nim spotkać w jakimś wieży alchemika, czy domu alchemika, już nie pamiętam.
Okay. Wlazłem do, do jakiejś dziury. Y, Mam... Ogólnie jestem, <laughs> wygląda mi to jak jakaś bimbrownia i to tak z ręką.
Ja też jestem w bimbrowni, <laughs> właśnie miałem ci to mówić.
Hmm.
<laughs>
E, Mam jakiś taki właśnie kocioł, tak bym powiedział, z rurą do sufitu, który idzie. To jest połączone z jakimiś e, dziwnymi rzeczami.
Mhm. Cyferkami?
A wiesz co, może tam w podziemiach mam chyba te cyferki. Gdzieś wlazłem przez dziurę i zobaczyłem kolejną rzecz, ale to do tego przejdę za chwilę. Mam jeszcze urządzenie, do którego mogę włożyć trzy chyba.
Kolorki?
E, Trzy, nie wiem co, takie jakby, wygląda to jak do laboratorium, takie ampułki. e, Nad, e, kojarzysz takie magnetof... e, no wieże e, takie do odtwarzania muzyki starych, gdzie się wkładało trzy C D i to tak jeździły, to jest, wiesz, na kółku.
Mhm.
To ja coś takiego mam, wygląda jakbym miał tam położyć, nie wiem, nie wiem co do końca, ale, ale coś jakbym <laughs> miał tam położyć, jakąś szklankę czy, czy coś takiego, ale jeszcze nie mam żadnych.
Mhm. Przerwę ci na chwilę, bo jeżeli chodzi o trzy, to ja mam też trzy beczki, które mają trzy różne kolory, pomarańczowy, fioletowy i zielony, więc to pewnie jedno z drugim się jakoś łączy.
Pewnie tak, ale to nawet nie, jest, nie jestem w połowie, żeby ci powiedzieć, co ja tutaj mam. Mam jeszcze pięć beczek, y, które nie są oznaczone chyba w żaden sposób. Kliknę weź. O, i mam kubek z piwem.
Mhm. Jednak bimbrownia.
Albo miodem.
I mogę to wypić? Skuszę się.
Mm.
Mm, W każdym razie mogę to zrobić. Oprócz tego dalej mam e, pięć dziwnych, to są chyba dźwignie? Nie. Mam taką dziwną maszynę, wygląda jak logistyczna gra, w której mam takie e, zębatki,
Z rurami. Mhm, mhm, mhm.
e, k- które mogę w jakiś sposób przesuwać. Jeszcze tego nie będę robił. I ostatnia rzecz, to jak wejdę do tej dziury, tylko tam mi trochę schodzi, mam rury.
Mhm.
O, kolejna jakaś rzecz jest. Mam tych rur e, raz, dwa, cztery, sześć, siedem, ale mam parę przełączników, w których mo- wygląda tak, jakbym musiał coś wstawić do tych, y, do trzech miejsc i podokładać do, do te rury, żeby był ciąg jakby.
Mhm. Tak, ja, ja też mam rury sobie. Mamy pewnie bardzo podobną rzecz. Ja znalazłem już trzy rury, leżały koło gdzieś tu po mapce, no nie?
Okej, to ja jeszcze nie znalazłem. Chyba jedno mam dopiero.
Tylko, tylko ja tutaj mam cyferki. Ma, te rury mam opisane. I kwestia, którą do której mam połączyć. Mam też dwie dźwignie. Jedna jest żółta. Przesuwam ją teraz. Nic się u mnie nie stało. A może się stało? Zaczął jakiś żółty ogień lecieć. Jak ją zgaszę, to przestał.
Ty, to czekaj, to może to u mnie jest.
I niebieski mam. O, jak dam niebieskie, to wtedy niebieska rzecz leci, a jak połączę, to pewnie ma lecieć fioletowa.
I pewnie tak. Może coś właśnie w stylu, że kolory muszą dolecieć i ja muszę to uzbierać, żeby... O tak, u mnie się to... Poczekaj chwilkę. U mnie się to wydziela, to jest bardziej gaz jakiś.
Mhm.
No dobra, spróbuję to ws- wstawiłem to, ale nie, no nie pykło. Czekaj.
U mnie, ja, coś robisz, nie? Bo u mnie się zmienia w tym momencie ten licznik.
Tak. Dokładam, dołożyłem w tym momencie rurę w jednym miejscu.
Mhm. Bo u mnie z zielonego zaczyna przechodzić w czerwone. Znaczy jak coś zrobisz, to się zmienia, więc pewnie nie możesz za bardzo tam coś pochojraczyć.
A tam zaraz nie mogę.
Ja teraz też dołożyłem rzecz i też mi się zwiększył ten.
Yy, brakuje mi jeszcze dalej jednej części, wiesz? Ja chyba muszę się sobie tam doczytać. Ogólnie by zaczęły mi się palić... O, teraz zgasło coś.
Ja teraz wziąłem rzecz.
No to... O, dobra, stop, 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 stop.
Teraz dołożyłem.
W tym momencie palą mi się chyba wszystkie.
Na żółto.
No prawie wszystkie, tak mi się wydaje.
Mhm.
O, może to tutaj może. Dobra, mam dźwignię. Otwieram coś. Oj, nie, zamykam.
Nie, to ja zrobiłem.
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie?
O, ty do, dołożyłeś mi niebieskie, a ja sobie puściłem czerwone u siebie.
A teraz zniknęło ci?
Nie, jeszcze nie.
Bo nie wiem, w którym... To pewnie... A teraz ci zniknie.
Tak, teraz niebieskie zniknęło się.
Dobra, to do, u mnie jesteś wyjściem numer dwa. Jest napisane dwa i tam poszedł mój niebieski. Ty nie masz tych cyferek?
E, mam. E, mam, mam. No, z dwójki faktycznie wyszło coś i mi wpłynęło, teraz mi się ulatnia w powietrze, ale chyba to mi nie grozi w żaden sposób.
A... Mhm. Dobra, a do szóstki pewnie ci wychodzi żółty. Szóstki, siódemki, piątki, czwórki.
E, z- dobra, czekaj. E, Z siódemki, z szóstki żółty, z piątki, z czwórki żółty, tak.
My, mhm. My musimy jakoś połączyć te rury.
A
Czekaj, zabieram na razie wszystko.
no,
Musimy jakoś połączyć te rury tak, żeby mi się napełniły te beczki pewnie.
ja idę szukać części. Mhm. Ja idę szukać części.
Mam tą fioletową, pomarańczową i zieloną. Ty nie masz nigdzie dźwigni?
Mam czerwoną właśnie, a drugiej nie widziałem jeszcze.
Czerwoną.
A mam jeszcze jedną dźwignię, ale ona jest zablokowana na razie i wydaje mi się, że jakaś ciufcia przyjedzie i ci będę musiał dać. Mam tam sz- y, tory.
<laughs>
No,
Ciupcie. Aha, a ja...
no takie, taka wąskotorowa, no, kolejka jakby.
Mhm, a ja tu mam jeszcze te, te przyciski, to da się obracać te rury.
No tak, to ja tak właśnie musiałem coś z tym zrobić, żeby... Weź. Zardzewiała pompa oprysku, kanister jest pusty. Co? Co?
Trochę mam mindfucka. Cała idea jest, żeby napełnić te beczki raczej, ale nie wiem jak.
O, ja znalazłem książkę jakąś jeszcze. Wow, ile przepisów. Wow, matko bosko.
Masz tam przepisy na kolory?
Coś w tym stylu. Ale sobie muszę to po...
Czy, a, a ty też masz beczki do napełnienia, tak?
Yy, mam beczki, ale z których mogłem sobie nalać żółciutkie piwko.
Mhm.
Które pewnie nie jest piwem i się zatruje, jak to piję, ale mogę to zrobić. Cały czas mnie to kusi. Dobra, mam coś takiego. To wygląda jak...
O, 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 zrobiłem zielony.
<laughs>
Połączyłem niebieski z żółtym, zrobiłem zielony. Nie wiem, czy komukolwiek to coś dało, bo u mnie się nie napełnia ta zielona beczka, więc teraz to już nie wiem totalnie, co mam zrobić.
To czekaj, ja mam coś tak... Kurde. Ja mam te, te, w, w tym przepisie mam coś takiego, że żółty kubek, który mam już w ręce i zielone wiadro daje mi zielony kubek.
A może się napełnia? No.
<laughs> Nie wiem, co mi to da.
Żółty kubek i zielone wiadro daje ci zielony kubek?
Tak.
Mhm.
Tak to wygląda. I, a obok mam że żółty kubek plus jakiś grzyb <laughs> daje mi czerwony kubek.
Mhm.
Także fajnie. Ale mam jeszcze drugą książkę, która mówi mi, że jakiś worek z przyprawą plus ten czerwony kubek daje mi tą przyprawę. Nie mam pojęcia, co to znaczy. To wygląda, jakby to miało być na odwrót, ale...
Też mam totalnego mindfucka w tym momencie. Zabieram swoje rury.
<laughs>
Co my mamy zrobić?
Ty może są jakieś... Nie. Się zastanawiam, czy ty może, możesz mi wysłać coś kolejką.
A ja nie mam tu kolejki.
Nie masz takiej dźwigni na ścianie? Ma małej? Takiej...
Mm, jedyne dwie małe dźwignie to mam niebieską i żółtą, ale to są odpuszczania kolorów.
Coś się stało, czekaj, coś zrobiłem. Włoży... Huh. Dobra, idę jeszcze do beczek, bo tam coś musi być chyba z nim.
Mm, no.
Dobra. Drugi kubek biorę, do którego też mi się żółte nalewa.
Co ty tam za imprezę robisz?
Wypij. Mam już, mam już dwa żółte.
Dobra.
Kurde, też żółte. Patrzyłem, czy może w tych beczkach są różne kolory, no nie, ale nie.
Mhm. Co ja mogę z tym niebieskim zrobić?
Bo jeszcze...
Tobie nie trzeba niebieskiego.
Mm, nie wiem. W tym przepisie nie widziałem. No dobra, spróbujemy, spróbuję zrobić coś innego. Coś ci się rusza u ciebie?
Czy coś mi się rusza? Na razie chyba nie. Ja sobie puściłem, żeby niebieski leciał, ale nic mi to nie dało. M- moje największe osiągnięcie w tej grze jak na razie to zrobienie zielonego.
Co ja mam tutaj w ogóle zrobić?
Puszczam zielony. Nie wiem co, nic, nic mi to nie daje, ale przynajmniej coś zrobiłem. <laughs> Mordo, ty nie masz jeszcze jakichś dźwigni kolorowych?
Yy, rozkminiam, wiesz, ale...
No bo jakbyś nie miał dźwigni kolorowych, no to ja z żółtego i niebieskiego nie zrobię tych kolorów.
Mhm.
Czerwoną masz może?
Yy, nie.
A to może my musimy w takim razie zrobić to ciśnienie na maksa, żeby zaczęło tam, nie wiem, się napełnić, a może to nas wyrypie. To zrób teraz inaczej. To, to nic mi nie dało, to mi zmniejszyło ciśnienie, to zrób, żeby mi zwiększyło. Teraz się trochę zwiększyło, ale mniej niż wcześniej.
No i...
Teraz się zmniejszyło, zwiększyło, o. Teraz jest tak jak na początku.
I ja teraz wyjąłem wszystkie rury, które wsadziłem tam wcześniej.
Mhm. No to teraz jest u mnie na środku.
Dorzucę czerwony.
Teraz się, o, teraz się zwiększyło o jeden. Jeszcze.
Dorzuciłem czerwony jeszcze u mnie.
No to dawaj, dorzucaj więcej.
Spróbuję zaraz coś...
Teraz zmalało. Zwiększyło się, zmalało.
O.
Teraz jest mniej niż wcześniej. Zniknął mi zielony w ogóle, ale ciśnienie jest o jeden większy.
No, mi też zniknęły wszystkie kolory i nie wiem, co mam o tym myśleć szczerze.
O, fioletowy mi się pojawił.
O, wyłączyłem i włączyłem żółty na chwilę.
Teraz jest czerwony, sam leci mi.
Czyli pewnie jest za dużo już kolorów. Jak na przykład odłączę żółty, to jest fioletowy, no.
Teraz jest fioletowy, teraz jest fioletowy. No, no, no.
No dobra, no to odłączyłem żółty.
Tylko kurczę, brakuje mi. No dobra, to czekaj.
Ja myślę, że my jakoś między sobą musimy puszczać gazy i to musi jakoś napełniać te beczki u mnie. I wydaje mi się, żeby te beczki się napełniały, musimy mieć ciśnienie na maksa. Teraz mam mega biedny.
No dobra, zaraz spróbuję. Wsadzę tam dwie żółte i zobaczymy, co się stanie.
A czy jesteś w stanie mi wypuścić w tym momencie z rury na szóstkę albo siódemkę?
E, Co, co? Z rury na szóstkę albo siódemkę co mam zrobić?
Wypuścić ten fioletowy.
Patrzę. To strasznie ciężko mi tam wejść, bo jest nisko. Z szóstki albo z siódemki fioletowy mówisz, tak?
No, bo ja teraz sobie tak ułożyłem, że nie mam nigdzie dziur, ale szóstka i siódemka mi ten.
Mm, nie do końca. Musiał... Kurczę. Wiesz co? Ja mam tak, ja mam wejście czerwonego w, od strony jakby jedynki i to mi wchodzi gdzieś w podłogę z dwójki. Dwójka mi, to jest taka zapętlona rura, tak bym powiedział, i ona wchodzi mi w podłogę z dwójki.
No to dobra, ja też mam twoją dwójkę i teraz na przykład łączę mój niebieski z twoją dwójką.
A
I teraz jedyne wyjście, jakie mam, to jest dwójka. No nie do ciebie idzie fioletowa w dwójka. Wydaje mi się, że musimy zrobić tak, żeby nigdzie nikomu nie uciekało powietrze.
teraz nie ucieka.
U mnie ucieka w dwóch miejscach.
Okej, bo u mnie to wygląda tak, jakbyś puścił powiedzmy z tej czwórki i ta czwórka jest połączona z piątką i z kolejnym węzłem, który mogę w jakiś sposób ulepszyć. Teraz ci wypada z siódemki, no nie? Znaczy tak jakby z rury z siódemki.
Siódemki, siódemkę mam zamkniętą, podłączoną do kotłów. Jedyne miejsce, gdzie mi ucieka, to jest tylko w czwórce. Jakieś coś mogę żółty dorzucić do tego jeszcze, ale nic mi to nie daje, a wyłącza wszystko. Bo jeszcze druga rzecz, że to mi ucieka jakby na połączeniu rury z żółtym.
Rury z żółtym.
W sensie samo dojście gazu, no nie wejście. I nie mogę mieć otwartego żółtego, bo jak będę miał otwarty żółty...
Czekaj, teraz ja coś zmieniam. Spróbujemy coś z tym zrobić.
Aha. Czekaj, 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 czekaj. Czyli tam musi być zamknięte, tu nie może iść, tu musi iść tak.
Bo żółtego nam nie trzeba. No dobra. Muś, zrób fioletowy, make it happen.
Fioletowy? <laughs> Dobra. Raz. E, czerwony jeszcze ci dorzucę. Tutaj był chyba ten. No proszę, masz. Powinien być zaraz fioletowy.
Nie, bo gdzieś nam się łączy to z żółtym.
Z, za dużo jest, no, no, no tak.
Zaraz ci powiem, w którym miejscu się łączy z żółtym. Z żółtym się łączy...
Pomarańczowy jest teraz, no. Czerwony z żółtym.
Czekaj, tutaj zabiorę sobie to. Zostawię żółty. O. Bo ja nie chcę żółtego, nie trzeba nam żółtego. My pewnie musimy po kolei napełnić wszystkie beczki. Dobra. Czyli teraz tak. Daj ci pomarańczowy.
Mhm, tak, teraz jest pomarańczowy.
Chyba że spróbujemy jakoś pomarańczowym napełnić.
No, chociażby.
Mógłbym... Nie, do pomarańcz...
Poczekaj. Teraz, teraz ja zamknąłem i mi nie ucieka w tym momencie nic.
No. Ja musiałbym zrobić tak. Ale nie mogę tak zrobić, bo nie mogę mieć pomarańczowego na dwójce. A żeby... No, musiałbyś jakoś zrobić, żeby na dwójkę mi nie leciał.
Kurczę, patrzę na te przepisy cały czas, no nie? Żeby na dwójkę ci nie leciał.
No.
Dobra, już sekunda.
Jak mamy robić pomarańczowy?
Spróbować. Na dwójkę, żeby ci nie leciał. Eee... Dobra, jest taka opcja chyba.
Dobra.
Czekaj, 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 jeszcze nie.
Teraz ja, żeby to puścić dalej, musiałbym ci to puścić na...
Teraz. Na trójkę ci to puściłem.
A na trójkę też mi tego nie trzeba.
To nie mogę nie puścić tego ani tu, ani...
A, a mogę ja ci puścić na piątkę? Czy wtedy mógłbyś jakoś się tego z trójki pozbyć?
No spróbuj. <laughs> Co ci powiem.
Okej, jeszcze nie.
To byś musiał, nie mógł mi z jedynki ani dwójki też puszczać, żebym miał wolną trójkę.
Jeszcze. Z jedynki bym nie mógł.
Mhm.
Jedynki muszę. Z jedynki absolutnie muszę i to jedyne co muszę.
Dobra.
Z jedynki, z szóstki i z siódemki zawsze muszę.
To czekaj, zaraz. Z jedynki, szóstki i siódemki, tak?
Tak, zawsze muszę. A...
To czekaj, to spróbuję ci to wysłać tak, żeby się zamknęło. No teraz. Proszę. Teraz mi nie... A, jeszcze z trójki mi puszczasz cały czas, no nie?
Mm, no.
No.
A mogę?
Wolałbym nie.
No czekaj, no to u mnie z trójki dostajesz, bo dostajesz czwórki. Jak nie chcesz z trójki, to musiałbyś zablokować czwórkę.
Podostajesz...
Albo piątkę.
Eee, no piątka, ale piątki ja nie mogę zablokować. U mnie nie ma żadnej opcji. Jeśli leci od ciebie z piątki, to leci do ciebie z...
No to dobra. To
O, teraz nie leci, no nie?
tak mogę zrobić i mogę zrobić tak. Nie.
Tak, tak nie możesz, bo...
Bo z piątki mi wtedy leci.
Tak.
Jesteś w stanie zablokować piątkę?
Nie, czekaj. Nie, bo ty o, uruch- jak uruchomiłeś czwórkę, to z automatu leci piątka i w drugą stronę.
No gdzie... No to dobra, powiem ci tak. W tym momencie, w tym momencie mi wylatuje...
Mogę tak zrobić.
Mogę ci puścić albo na piątkę, albo ci mogę puścić na czwórkę. To moje jedyne dwie opcje w tym...
To, to, to mi to nic nie daje.
A nie, albo na trójkę.
Na trójkę to też będzie problem. Kurde.
No to jeszcze inna opcja. Czekaj, zabiorę to. To mogę ci zamiast tego... O, o i do... udało się. Podmieniłem, napełniła się pomarańczowa beczka. Jedno mamy załatwione.
Ho, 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 ho.
Trzeba zrobić, czyli o to chodzi. Chodzi o to tylko, żeby się zapełniły, wiesz, wszystkie, wszystkie dziury. Fajnie.
No.
Czekaj, zobaczę, czy jak zabiorę teraz to. No dalej jest napełniona, elegancko. Czyli została nam zielona i została nam fioletowa.
Dobra, do zielonego prawdopodobnie czerwony nie będzie potrzebny, no nie?
Do zielonego nie.
Już teraz
Do zielonego wystarczy niebieski i żółty.
będzie żółty i niebieski, no.
Czyli wyłącz teraz czerwony.
No wyłączyłem. Ja biorę, wsz- biorę wszystkie części z powrotem do ręki i powiedz mi, co ty chcesz.
Dobra.
Żółty i niebieski. Włącz obydwa najlepiej.
Żółty ci puściłem, niebieski też puściłem i teraz u mnie niebieski muszę ci puścić na trójkę.
A powiedz, a jak to jest u ciebie, że ty te kolory możesz puścić tylko do konkretnych rur, czy możesz wybrać y, dowolnie pomiędzy rurą a kolorem?
Nie no, ja niektóre rury mam na stałe podłączone po prostu, że nie mogę ich zmienić.
Aha, okej.
Na przykład jedynkę tak mam. Albo szóstkę i siódemkę tak mam.
Jedynka jest zawsze żółta, tak?
Tak, jedynkę żółte, dwójkę niebieskie, szóstkę i siódemkę zmiksowane na sto procent będziesz musiał coś z nimi zrobić. A reszta mogę eksperymentować.
Mhm. Dobra. Dobra, i ty chcesz, teraz chcemy ten zielony, tak?
Teraz chcemy zielony. Ja mogę puścić w tym momencie niebieski na przykład na trójkę.
Dobrze. Czekaj, daj, daj mi sekundę. Sekunda, sekunda, bo ja to sobie u siebie to połączę i powinien być te zaraz zielony, no.
Okej. No dobra, to nie, nie... No dobra, dobra, dobra. Jest zielony. I teraz tak. Muszę ci go puścić.
Muszę na przykład... Dobra, jakbym zrobił tak i zrobiłbym tak. Ty masz załatane wszystkie dziury?
Y, Nie, jeszcze nie, ale zaraz będę miał.
Bo w ten sposób to ja bym miał wszystko załatane u siebie. Jest, pięknie, napełniło się zielone.
Ja też już mam wszystko.
No teraz to nam idzie jak burza. I fioletowe jeszcze nam zostało. Zabieram wszystkie rury.
Dobra, ja tak samo. I do fioletowego co nam tam czerwone będzie potrzebne?
Żółty zabieram, a czerwony potrzebujemy. I teraz nie możesz puścić na jedynkę.
Dobra, dokładam czerwony. Dobra. E, da się zrobić, nie ma problemu. Żaden problem. Proszę bardzo.
Pójść, pójść gdziekolwiek indziej. Może być nawet na szóstkę, siódemkę, trójkę, dwójkę.
Na dwójkę. Mhm.
Dobra, mam dwójkę. Teraz tak, ja ci to muszę puścić na czwórkę, trójkę albo nigdzie.
To na czwórkę poproszę, ale będziesz dostaniesz od razu z piątki albo nigdzie.
A nie, to nigdzie.
No.
No i co?
O, dobra, teraz mi leci na szóstce i siódemce.
Tak, no to załataj to.
Dobrze.
No i piąteczka.
Piąteczka. Zaskakująco ciężkie to było.
Elegancko. Bardzo ciężkie na początku, bo bawiliśmy się nie tym, co trzeba.
Mhm. No ja tutaj mam bardzo dużo rzeczy.
Na przykład, na przykład to ciśnienie to w zasadzie było zupełnie niepotrzebne.
Nie wiem, od czego zacząć.
Poza tym, że no wystarczyło po prostu patrzeć, czy nigdzie nie ucieka, wiesz, dym. Dobra, myślę, że możemy tym skończyć ten odcinek. Jak wam się podobało i chcecie zobaczyć więcej R C dwanaście na kanale, to zostawcie łapkę w górę. Chętnie też poczytam wasze komentarze, co sądzicie o tej serii. No i oczywiście nie zapomnijcie o zasubowaniu, żeby zobaczyć kolejne materiały i jak to Ercia zawsze przypomina.
No zabrałeś, no już myślałem, że mi nie zostawisz tego. Pamiętajcie też o dzwoneczku.
<laughs> Pamiętajcie o dzwoneczku. No dobra, no to hejka.
Cześć wam.